To musiało się wydarzyć. Na to czekaliście, tego chcieliście. Człowiek mit, człowiek legenda. Paris Platynov, ocena sylwetki. I przede wszystkim, co jest najważniejsze w Parisie, to mimo swojego dość nietypowego stylu bycia, którym przyciągnął do siebie masę, ale to masę obserwujących, to wyciągnął od komputerów tysiące ludzi, za co propsy. Te słynne jego na trening i wiele innych tekstów, które motywowały nas do działania. Ja sam pamiętam, jak niejednokrotnie oglądałem jego vlogi, przygotowując się do zawodów. I co pierwsze wpada w oczy, jeżeli mówimy o sylwetce Parisa? To te barki. Naprawdę krągłe, ładne barki. Barki mają warstwy, cebula ma warstwy. Do tego niski poziom tkanki tłuszczowej, do którego niewiele osób jest w stanie dojść, za co propsy. Jeżeli mówimy o pozie bokiem w kategorii Men's Physique, to ma niesamowicie wąską talię z bardzo ładnymi skosami, które przy dość szerokim obojczyku naprawdę wyglądają bardzo ładnie i opływowo w fałkę. Jeżeli za to chodzi o plecy, to mogłyby być one troszeczkę grubsze, ale dużym plusem jest genetyka i zaczep mięśni oraz jeżeli chodzi o najszersze, to one naprawdę wychodzą od samego dołu, co jest dużym plusem. No i był on jednym z ludzi, którzy rozsławili właśnie Sopot razem z ekipą z WK. Obserwuj kanał po więcej, przyjacielu.